Znajdujemy się dzisiaj przez ten weekend w hotelu Warszawianka w Zegrzu. Przyjechaliśmy tutaj, aby świętować pięciolecie Instapage Poland. Firma rozpoczęła swoją działalność od jednej osoby, Marka Dajnowskiego, naszego chief architekta, który na początku pracował w sypialni swoich teściów. Później przybył na pokład Adam Jabłoński i razem zaczęli tworzyć Instapage Poland.
Collaborating with our Instapage Poland team for the past 5 years has been an awesome journey to be on. I've been able to go to Poland many times myself and been able to welcome many of our Polish employees here at our San Francisco office. And one thing that I've really learned is the Polish people are incredibly hardworking and passionate individuals.
Początki Instapage z mojej perspektywy to przede wszystkim praca w małym zespole, w wynajmowanym apartamencie, to tortilki kupowane w sklepie na rogu na obiad, to wieczorne rozmowy ze szefem na Slacku, to też snucie ambitnych planów na przyszłość firmy z kolegami przy piwie.
W ciągu 5 lat zbudowaliśmy team, który na początku to były 3 osoby, teraz jest 70.
Jak osoby dochodziły, od razu jakby wierzyły w tą całą historię, wierzyły w to, co budujemy.
Początki zatrudniania nie były łatwe. Podejrzewam, że mała firma z wielkimi ambicjami, która określała siebie mianem startupu z San Francisco, ale nieznana na rynku polskim, była po prostu kojarzona z dużym ryzykiem.
I'd say that the most important value that I've built on is trust, right? It's taken a lot of trust in each other to have faith that we're going to be doing our part over here, even though we're on the other side of the world, and our Polish team is going to be doing their part, and together we succeed.
Osiągnęliśmy pewien poziom stabilizacji oraz organizacji i myślę, że po prostu teraz musimy konsekwentnie budować naszą aplikację, współdziałać z teamem z Ameryki i wszystko będzie dobrze.
Patrząc na poprzednie 5 lat, a jeżeli utrzymamy taki trend jak do tej pory, to myślę, że kolejne 100 osób, kolejne inwestycje od inwestorów, a może wejście na giełdę, może nowe biura w nowych miejscach. Kto wie?
5 lat Instapage w jednym zdaniu to jest niesamowita przygoda wśród wspaniałych przyjaciół.
I'd sum up the past 5 years collaborating with our Instapage Poland colleagues as a once-in-a-lifetime learning experience.